Witam serdecznie. Dzisiaj organizujemy trening z miejscowości Biskupiec. 45 km. Pokażę pogodę. Tu dostałem zezwolenie od rolnika. Mogę wypuścić ładne miejsce. I jest godzina 9:25 się zbliża. No, była mgła rano, dlatego żeśmy tak trochę później wyjechali. I wstępnie planujemy lot finałowy na 5 września, to jest piątek, ale szczegółowa informacja będzie w środę w ciągu dnia. Myślę, że jeżeli pogoda się nie zmieni na gorszą, to będziemy próbować organizować. Także tyle, startujemy. Gołąbków za wiele nie poszło. Jak się nie pomyliłem, to 305. Także jeszcze 50% mamy od przyjętych. Nie jest najgorzej, no ale chciałoby się więcej. I one poszły. Tam idą nad miasto. No dzisiaj mają raczej z wiatrem. To tyle. Dobry lot. Pozdrawiam.